Już od wielu miesięcy działalność American Corner jest wyraźnie widoczna w Radomiu, jednak oficjalne otwarcie placówki mieszczącej się przy ulicy Traugutta odbyło się dopiero teraz.
Rzadko kiedy używam słowa sukces na początku pewnej drogi, ale jestem przekonany, że po tym dorobku ponad roku współpracy słowo sukces, termin sukces jest jak najbardziej e, właściwy i jak najbardziej na miejscu.
Uroczystego otwarcia placówki dokonali prezydent Andrzej Kosztowniak, inicjator funkcjonowania American Corner w Radomiu oraz Liza Heiling, radca do spraw prasy i kultury Ambasady Stanów Zjednoczonych Ameryki w Warszawie oraz Karolina Adamczyk, kierownik radomskiego American Corner.
Że jest nam e, niezmiernie miło być w Radomiu dzisiaj na otwarcie e, naszego czwartego American Corner w Polsce. E, I to już e, e, pokazuje, że jest no, jeden z najaktywniejszych, e, bo już zaczęliśmy współpracę e, z Radomiem przed naszym e, oficjalnym otwarciem dzisiaj, e, chyba nawet rok temu, prawie rok temu, e, chyba pierwsze wydarzenie było, kiedy e, zaprosiliśmy e, e, grupę Ozomaty do, e, do Radomia.
W siedzibie American Corner mieszkańcy Radomia będą mogli korzystać z bogato wyposażonej biblioteki, w której znajdą książki, filmy, audiobooki o różnorodnej tematyce oraz z e-library, czyli wirtualnej biblioteki, w której znajduje się około pięćdziesiąt pięć tysięcy pełnych książek, artykułów prasowych, słowników, encyklopedii, filmów, krótkich form literackich, czyli wszystko to, co jest niezbędne dla pogłębienia wiedzy, jak również doskonalenia umiejętności językowych.
My szczególnie jesteśmy e, dumni nasze, naszej e, e-Library U S A, to jest wirtualna e, biblioteka, o tym e, będziemy więcej e, mówić. To jest, e, e, to jest naprawdę fantastyczna e, kolekcja rekursów o, Stanów, e, o no, materiały z, e, ze Stanów Zjednoczonych i o, też o Ameryce.
Jednak radomski American Corner prowadzi nie tylko działalność biblioteczną. Specjalnie dla uczestników programów wymiany stypendialnej oraz wykładowców amerykanistyki i nauczycieli języka angielskiego American Corner organizuje odczyty i spotkania. Młodzież z radomskich szkół ma także możliwość spotkania się z przedstawicielami Ambasady Stanów Zjednoczonych w Polsce. American Corner organizuje także liczne koncerty, które cieszą się ogromnym zainteresowaniem wśród mieszkańców Radomia.
Nie jest to tylko i wyłącznie, kochani, biblioteka. Znaczy przede wszystkim jest to miejsce, w którym powinniśmy my spotykać się z kulturą amerykańską, z dorobkiem Ameryki, z historią, sztuką, gospodarką, Możemy w tym miejscu pozyskiwać wiedzę bardzo dużą i bardzo głęboką.
Radomska placówka powstała jako czwarta w kraju po Gdańsku, Łodzi i Wrocławiu. List intencyjny w sprawie powstania American Corner w Radomiu podpisali siódmego czerwca dwa tysiące jedenastego roku prezydent Andrzej Kosztowniak oraz ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce Lee Feinstein, który nie mógł wziąć udziału w uroczystości otwarcia American Corner, ale przekazał podziękowania i pogratulował.
It's my great pleasure to visit my friends in Radom once again, at least virtually. And I want to congratulate uh, all of you for the opening, the long-awaited opening of the American Corner in Radom. I'm very excited about this, and I know you have great plans for the American Corner. And when I was down in uh, Radom uh, not too long ago, I had an opportunity to talk to uh, Mayor Kosztowniak about the um, American Corner and uh, the great intrepid director, uh, Karolina Adamczyk, about um, her plans for the American Corner. We are very excited um, to tighten the embassy's connections uh, with Radom. We had a great concert uh, last summer with Ozomatli in Radom. Uh, we know how much excitement there is uh, for you to have an opportunity to uh, be more closely connected um, with the embassy and with your friends in America. So we're very, very pleased and excited, and I'm very, very happy to join you today. Congratulations. Gratuluję.
Wszystkie przedsięwzięcia organizowane przez American Corner są bezpłatne dla mieszkańców.